Dzień dobry. Dziś kolejny materiał poświęcony historii Krotoszyna, a konkretnie organizacji, która działa w naszym mieście już od ponad stu lat. Chodzi oczywiście o Związek Harcerstwa Polskiego. Będzie to trzecia organizacja, jakiej poświęcę historyczny filmik w ramach naszego kanału na YouTubie. Trzecia, ponieważ na początku pandemii opracowałem materiały poświęcone Bractwu Strzeleckiemu oraz Loży Masońskiej. Być może urodzi się z tego nowy cykl, cykl poświęcony właśnie organizacjom działającym na naszym terenie o najdłuższych tradycjach. Zobaczymy, być może coś takiego rozpoczniemy. W każdym razie, ponieważ ten materiał przekroczył pół godziny, postanowiłem podzielić go na dwie, dwie części i będę tak też robił, gdy jakiekolwiek materiały będą dłuższe niż półgodzinne, będę je dzielił na części. Dziś część pierwsza poświęcona Związkowi Harcerstwa Polskiego w Krotoszynie od samego jego początku. Serdecznie zapraszam. Pod koniec pierwszej wojny światowej krotoszyńska, patriotycznie nastawiona młodzież zaczęła dążyć do utworzenia w naszym mieście polskiej drużyny skautowej. Skauting w tym czasie stawał się coraz bardziej popularny. Dążenia te wsparł zarząd miejscowego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Tutaj na pocztówce z roku tysiąc dziewięćset jedenastego widzimy zarząd, nieco inaczej ubrany, w otoczeniu członków. Pośrodku zarządu z charakterystycznym wąsem siedzi Józef Klemczak, późniejszy burmistrz Krotoszyna, pierwszy polski burmistrz Krotoszyna po odzyskaniu niepodległości. Już w kwietniu roku tysiąc dziewięćset osiemnastego do naszego miasta przybył naczelnik głównej kwatery skautów Henryk Śniegocki, żeby zapoznać miejscową młodzież z zasadami pracy w konspiracji. W listopadzie roku tysiąc dziewięćset osiemnastego krotoszynianie zdecydowali się wreszcie założyć drużynę i ponownie zaprosili Śniegockiego, aby odebrał tutaj na miejscu meldunek o gotowości krotoszyńskiej młodzieży do pracy skautowej. Uroczyste złożenie meldunku odbyło się siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w sali krotoszyńskiego bazaru, czyli w dzisiejszym gmachu przedszkola Bajka nieopodal kina. Ta data, siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, jest to data początku ruchu skautowego, początku ruchu harcerskiego właśnie u nas w Krotoszynie. Meldunek wspomniany już przeze mnie złożył w imieniu sześćdziesięciu pięciu druhów Wacław Groszkiewicz. Wybrano go zresztą drużynowym, a powstała w ten sposób drużyna harcerska przybrała imię księcia Józefa Poniatowskiego. Żywiołowy odzew młodzieży na powstanie w Krotoszynie grupy skautów spowodował, że już dwunastego grudnia, raptem pięć dni później, liczyła ona ponad stu członków. Założenie drużyny spotkało się również z serdecznym przyjęciem wśród polskich mieszkańców miasta. Zarząd Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, wspomniany już przeze mnie, dla wsparcia finansowego tej inicjatywy przeprowadził wśród mieszkańców zbiórkę na pozyskanie środków, aby zakupić instrumenty dla drużynowej harcerskiej orkiestry.
dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku krotoszyńską drużynę ponownie odwiedził naczelnik Śniegocki, który zapoznał się z bieżącą działalnością skautów oraz udzielił wskazówek co do dalszych przedsięwzięć. Naczelnik przybył do naszego miasta także w styczniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, żeby odebrać przyrzeczenie od krotoszyńskich skautów. Przy okazji zmieniono wówczas drużynowego. Wacław Groszkiewicz ze względu na stan zdrowia zrezygnował z pracy harcerskiej, a w jego miejsce wybrano Stanisława Walasa. Czas tworzenia struktur skautowskich w Krotoszynie zbiegł się z przygotowaniami do Powstania Wielkopolskiego. Już od samego początku miejscowa drużyna przygotowywała się do walki o polskość miasta, no i tym samym całej Wielkopolski. Prowadzono szkolenia z zakresu musztry wojskowej, zręczności, sygnalizacji, terenoznawstwa, łączności. Starsza młodzież z kolei ćwiczyła się też w posługiwaniu bronią. Odpowiedzialny za szkolenia wojskowe został Antoni Grodzki-Gapik, podoficer armii niemieckiej zwolniony ze służby z powodu choroby. Ćwiczenia prowadzono głównie w budynku bazaru, czyli we wspomnianym przeze mnie dzisiejszym gmachu przedszkola Bajka, i kończono je każdorazowo defiladą oraz uroczystym odśpiewaniem roty. Poza ćwiczeniami skauci zajmowali się także zdobywaniem i przechowywaniem broni. Po wybuchu Powstania Wielkopolskiego krotoszyńscy skauci oddali się do dyspozycji Powiatowej Rady Ludowej i jeszcze przed wyzwoleniem miasta otrzymali rozkaz pełnienia stałych dyżurów w siedzibie sztabu powstańczego w Bazarze. Tutaj na fotografii kilku z przedstawicieli Powiatowej Rady Ludowej w Krotoszynie. W momencie wyzwolenia Krotoszyna skauci pełnili rolę gońców pomiędzy sztabem a punktami opanowanymi przez powstańców. Część z nich pełniła też służbę porządkową w Białych Koszarach, czyli przy dzisiejszej ulicy pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty. Innych harcerzy z kolei skierowano do służby sanitarnej w szpitalu garnizonowym, czyli dzisiejszym szpitalu miejskim przy ulicy Mickiewicza, oraz szpitalu rezerwowym w dawnym, w dawnym seminarium nauczycielskim, dziś jest to szkoła podstawowa numer pięć. Krotoszyńscy harcerze z własnej inicjatywy podjęli się także usunięcia niemieckich emblematów z urzędów i szkół. Służbę porządkową skauci pełnili także dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku podczas ślubowania oddziałów Straży Ludowej z terenu powiatu na naszym krotoszyńskim rynku. Akurat z tego wydarzenia zachowała się fotografia. Po wybuchu walk o Krotoszyn na początku lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku skauci pełnili rolę łączników pomiędzy linią frontu a siedzibą Powiatowej Rady Ludowej. Pilotowali również oddziały powstańcze przybyły z sąsiednich miast, z Jarocina, z Koźmina, z Odolanowa. Te oddziały przybywały na dworzec kolejowy w Krotoszynie, no i na linię frontu pod Zdunami musiały ruszać pieszo. Skauci otrzymali też rozkaz przetransportowania na linię frontu broni i amunicji. Nie dysponując innymi środkami, organizowali ten transport na sankach. W końcu była zima. Tutaj na fotografii dworzec kolejowy, z którego skauci właśnie często musieli prowadzić oddziały na front pod Zdunami.
Harcerze prowadzili dla powstańców kuchnie polowe przy posterunkach pod Pyrzycami i Chachalnią, a starsi jako ochotnicy w ramach Straży Ludowej patrolowali strefę przyfrontową. Patrole te miały za zadanie pilnowanie odcinka od Pyrzyc przez Chachalnię do szosy sulmierzyckiej i dwukrotnie udaremniły nocne wypady Niemców na stronę polską. Udział skautów w walkach powstańczych został doceniony przez Powiatową Radę Ludową. dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku krotoszyńska drużyna otrzymała swój sztandar ufundowany przez Wojciecha Groszkiewicza. Uroczyste wręczenie sztandaru połączono z mszą świętą, zbiórką pieniędzy oraz uroczystą akademią, podczas której drużynowy odebrał od kilku nowych skautów przyrzeczenie. Na uroczystości obecni byli mieszkańcy miasta oraz grupa harcerzy z Koźmina. Po długich i żmudnych staraniach polscy harcerze otrzymali wówczas także część wyposażenia po niemieckiej organizacji młodzieżowej działającej w Krotoszynie Jugend Deutschland Bund. Były to łopatki, manierki i siekierki. W marcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zmieniono nazwę drużyny ze skautowej na harcerską. W związku z repolonizacją prowadzono kurs pisowni polskiej dla członków drużyny, przeprowadzono także szkolenie wojskowe, a szczególny nacisk kładziono na pionierkę, musztrę i terenoznawstwo. Zbiórki zaczęły odbywać się regularnie, początkowo nadal w bazarze, następnie przeniesiono je do Szkoły Powszechnej przy ulicy Kaliskiej, tutaj widocznej na pocztówce sprzed tysiąc dziewięćset czternastego roku. Chodzi oczywiście o dzisiejszą Szkołę Podstawową numer jeden przy Alejach Powstańców Wielkopolskich. Pierwsza połowa tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku to również początki pierwszej drużyny harcerek imienia Emilii Szczanieckiej. Drużyna powstała z inicjatywy Stefanii Dzięcioł przy Wyższej Szkole dla Dziewcząt, a jej założycielką była Maria Jabłońska-Mierajewska. Wyższa Szkoła dla Dziewcząt, czyli dzisiejszy Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer dwa, którego gmach jest tutaj widoczny na pocztówce sprzed tysiąc dziewięćset czternastego roku. Mimo ukończenia szkoły dla dziewcząt i przejścia do gimnazjum, obie wspomniane przeze mnie dziewczyny nadal angażowały się w działania utworzonej przez siebie drużyny. Stefania Dzięcioł była drużynową, a Maria Jabłońska pełniła funkcję opiekunki drużyny. Obie dziewczyny latem tysiąc dziewięćset dziewiętnastego wzięły też udział w kursie dla drużynowych w Pałacu Sułkowskich w Rydzynie. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku pierwsza drużyna harcerska zwróciła się do naczelnictwa wielkopolskich drużyn harcerzy o pomoc w stworzeniu Koła Przyjaciół Harcerstwa. Po otrzymaniu wskazówek z Poznania takie koło w Krotoszynie założono. Druhny z krotoszyńskiej drużyny harcerskiej szyły pantofle dla rannych powstańców, produkowały zabawki dla dzieci w ochronce oraz szkoliły się z samarytanki, terenoznawstwa i sygnalizacji. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku założono drugą drużynę harcer-, harcerek imienia Emilii Plater oraz powołano Komendę Drużyn Harcerek, czyli późniejszą Komendę Hufca. Na czele tejże komendy stanęła Maria Jabłońska, już przeze mnie wcześniej wspominana.
Po ogłoszeniu mobilizacji w związku z wojną polsko-bolszewicką dziesięciu krotoszyńskich harcerzy wstąpiło ochotniczo do wojska, kolejnych siedmiu skierowano na kurs łączności do Biedruska i Cytadeli Poznańskiej, a sześciu pełniło służbę w Straży Ludowej. Wielu harcerzy skierowano też do służby przy telefonach, a pozostali wraz z Polskim Czerwonym Krzyżem zorganizowali Dzień Kwiatka, podczas którego zbierano datki na rzecz walczących oraz książki i gazety, które wysyłano następnie na wschód dla żołnierzy. Cały czas w drużynach prowadzono ćwiczenia wojskowe. W tym czasie pierwsza drużyna harcerska straciła też harcówkę w koszarach Kościuszki, którą udało się jej pozyskać w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Udało się ją pozyskać dzięki temu, że służbę wojskową w mieście pełnił podporucznik Adam Ciołkosz, sprzyjający bardzo ruchowi skautowemu. Po długich staraniach udało się jednak znaleźć nową harcówkę. Z uwagi na niekorzystną sytuację na froncie wschodnim w połowie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku duży nacisk ponownie zaczęto kłaść na ćwiczenia wojskowe. Organizowano między innymi wspólne szkolenia z kompanią miejscowego garnizonu oraz kompanią Młodej Polski. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w związku z zagrożeniem kraju nie doszło do przygotowywanego w Krotoszynie zlotu drużyn południowej Wielkopolski. We wrześniu dwudziestego roku utworzono Komendę Miejscowych Drużyn Harcerzy, czyli późniejszą Komendę Hufca Męskiego, a komendantem został dotychczasowy drużynowy pierwszej drużyny harcerskiej, czyli Alfons Lwowski. Napływ nowych harcerzy był tak duży, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym postanowiono przeprowadzić reorganizację hufca. Od drugiej drużyny harcerskiej odłączono uczniów szkoły wydziałowej i powszechnej i utworzono z nich osobne drużyny. Drużyna imienia Michała Wołodyjowskiego stała się drużyną gimnazjalną, a obok niej na terenie gimnazjum powołano też trzecią drużynę harcerską imienia Andrzeja Małkowskiego. Na terenie Szkoły Powszechnej numer dwa, czyli dzisiejszej czwórki, utworzono czwartą drużynę harcerską imienia Tadeusza Kościuszki, a przy Szkole Powszechnej numer jeden powołano piątą drużynę harcerską imienia Kazimierza Wielkiego. Przy seminarium nauczycielskim, którego gmach gospodaruje teraz Szkoła Podstawowa numer pięć, powstała szósta drużyna harcerska imienia Bolesława Krzywoustego. W ramach krotoszyńskiego hufca funkcjonowała także drużyna harcerska imienia Sebastiana Klonowicza w Sulmierzycach, sformowana w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym lub na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W okresie międzywojennym krotoszyńscy harcerze często organizowali imprezy, podczas których zbierano środki zarówno na działalność poszczególnych drużyn, jak i na cele charytatywne. Były to między innymi wieczornice harcerskie w krotoszyńskim bazarze, na przykład w marcu i grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, czy przedstawienie zorganizowane w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku na Strzelnicy. Przykładowo podczas tego ostatniego harcerze sprzedawali wyrabianą przez siebie pastę do butów, a zarobione środki przeznaczyli na zakup rogatywek i kociołków. Wspólnie z Polskim Czerwonym Krzyżem organizowano także zbiórki pieniędzy dla biednych dzieci i sierot, harcerki natomiast organizowały gwiazdki dla biednych dzieci.
Istotnym elementem działalności międzywojennych harcerzy w Krotoszynie były zloty. Pierwszy odbył się już w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na wojskowym placu ćwiczeń, tak zwanym Wielkim Majdanie. Komendantem zlotu został sam Henryk Śniegocki, naczelnik wielkopolskich drużyn harcerzy, a wzięły w nim udział drużyny z Gostynia, Jarocina, Sulmierzyc, Koźmina, Pleszewa oraz z Warszawy, przybywające akurat na koloniach pod Gostyniem. Kolejne zloty zorganizowano w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku pod Chwaliszewem oraz w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy w Krotoszynie na Majdanie Wojskowym. W celu promowania idei harcerskich krotoszyński hufiec urządził również na Wielkim Majdanie pokaz wyszkolenia harcerskiego. Krotoszyńscy harcerze uprawiali także sport. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku powstał harcerski klub piłki nożnej, a dziesięć lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, przy pierwszej drużynie harcerskiej utworzono sekcję tenisa stołowego. W tym czasie trzecia drużyna harcerska prowadziła treningi lekkoatletyczne i organizowała zawody dla całego hufca. Duże znaczenie dla krotoszyńskich harcerzy miało również Koło Przyjaciół Harcerstwa. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku z inicjatywy koła utworzono kooperatywę harcerską w księgarni Antoniego Masłowskiego. Kooperatywa ta zaopatrywała krotoszyńskie drużyny w sprzęt i publikacje. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku na czele tego liczącego już ponad stu członków koła stanął adwokat Józef Terlecki. Koło w tym czasie finansowało kolonie harcerskie, a środki na te kolonie pozyskiwało z zabaw tanecznych, które organizowało dla mieszkańców miasta. W tym samym tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w związku ze stopniowym wzrostem liczby członkiń powołano trzecią drużynę harcerek. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku w Krotoszynie istniało już sześć drużyn harcerskich, w tym pięć w samym mieście. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego roku we wszystkich tych drużynach działało dwieście siedemdziesiąt druhen. Ponadto harcerze organizowali kolonie, wycieczki, obozy stałe i wędrowne, biwaki, festyny, pochody, szkolenia. Krotoszyńscy harcerze swoim udziałem uświetniali też ważne dla lokalnej społeczności uroczystości, jak na przykład odsłonięcie Pomnika Wolności w Krotoszynie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, odsłonięcie Pomnika Powstańców Wielkopolskich w Zdunach w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, czy wizyta prezydenta Stanisława Wojciechowskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku hufiec otrzymał swój pierwszy sztandar. Ten sztandar do dziś jest eksponowany na naszej wystawie stałej. Sztandar ufundowany został właśnie przez Koło Przyjaciół Harcerstwa. Rok później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, utworzono siódmą drużynę harcerską imienia Karola Marcinkowskiego. W tym samym roku Hufiec Harcerzy zaczął wydawać pismo hektograficzne Czuwaj, a cztery lata później piąta i szósta drużyna harcerska zaczęły wydawać pismo Leśny Lud. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku powstała przy komendzie Hufca Harcerzy komisja na stopień ćwika, a w roku następnym komisja na stopień wywiadowcy. Podczas zamachu majowego Związek Harcerstwa Polskiego zachował neutralność, jednakże kilkunastu krotoszyńskich harcerzy nie zastosowało się do odgórnego rozkazu i ochotniczo dołączyło do pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty Wielkopolskiej, który wyruszył do Warszawy ze wsparciem dla wojsk rządowych.
Z czasem władze sanacyjne zaczęły naciskać na Z H P, chcąc wymusić rezygnację z apolityczności związku. Komenda Hufca utraciła wówczas swoją siedzibę przy sądzie powiatowym, tutaj gmach sądu na pocztówce z około tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Siedzibę przeniesiono do mieszkania ówczesnego komendanta hufca Edwarda Leśnego. W związku ze zmianą władz naczelnych Z H P nastąpił też znaczny odpływ harcerzy. Kryzys był na tyle silny, że hufiec krotoszyński był zmuszony podjąć decyzję o rozwiązaniu drugiej drużyny harcerskiej. Ciekawostką jest w tym okresie fakt, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku harcerze krotoszyńskiego hufca mieli zaszczyt spotkać się z prezydentem Rzeczpospolitej Ignacym Mościckim i jego małżonką podczas swojego obozu w Baszkowie. Do spotkania doszło oczywiście w Pałacu Czartoryskich. Dużym zainteresowaniem mieszkańców miasta w tym właśnie czasie cieszyła się szopka harcerska zorganizowana w styczniu trzydziestego roku, a do tradycji przeszły wianki urządzane przez harcerzy i harcerki na krotoszyńskich błoniach od czerwca roku tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał chociaż pobieżnie przybliżył Państwu początki harcerstwa w naszym mieście. W przyszłym tygodniu część druga poświęcona kolejnym losom tej organizacji w Krotoszynie, na którą to część oczywiście serdecznie zapraszam. A na dzisiaj Państwu bardzo dziękuję. Do zobaczenia.